Yo elfy, tutaj Olga, witam was w kolejnym odcinku z Biped razem z tym...
Jest dzień dobry z czokletem.
Dzień dobry bardzo, Czoklet. I słuchajcie, koniecznie zostawcie tutaj łapkę w górę. Ty też zostawiłeś?
A ja zostawiłem kciuk stopą.
Juuu, fuj!
Duży palec u stopy.
Jak jeszcze nie jesteście w rodzinie elfów, to zasubskrybujcie kanał. Dobra, Czoklet, i wracamy do uratowania świata po raz ponowny. Po raz ponowny? Tak się mówi?
Czy my tu byliśmy, czy my tu nie byliśmy?
Nie. Nie wydaje mi się, że byliśmy.
O nie. Jakiś challenge.
Czekaj, którym ty jesteś?
Jestem niebieski.
O kurczę, bo pamiętasz
O! Pamiętaj, że tu jest na jeden krok?
Pamiętam.
A few moments later.
O Boże, udało się! A?
Okej, ktoś, żeby naprawić ten zepsuty bacon.
Aha, czyli... Tak i... Czemu mu przerwałeś? Czemu mu przerwałeś?
Mamy tu stanąć.
Tak, ale przerwałeś mu...
Czas mija, ziemia jest w niebezpieczeństwie, musimy uratować świat. Bacon activated. Czy to jest...
To tyle zostało z ostatniego poziomu.
Tak, mieliśmy do przejścia ostatnią rzecz.
Wow, po prostu najlepsi youtuberzy, proszę bardzo, Czoklet i Gaenali, prosy w tym, co robią.
Dokładnie.
Uje, to jest sarkazm jak coś, to jest ironia, halo, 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 wcale nie uważam się na najlepszych youtuberów, okej. Dobra, co teraz? Kolejny poziom, prawda?
Oczywiście, Kaktus Valley.
Uuu.
O, kaktusy!
Wiesz co?
Ale fajnie. Jak na Dzikim Zachodzie. Ej, to mi się podoba.
Mi się nie podoba, ponieważ...
Tylko o co chodzi z tymi dziwnymi... What?
A, witają nas!
Dzień dobry.
Dzień dobry, zobacz, on jest iha! <laughs>
Howdy.
O Jezu, jaki uroczy.
Howdy, partner.
Patrz, po prostu my rozwaliliśmy...
Patrz, możemy łapać kaktusy, uwaga.
A po co byś łapał kaktusy?
A, bo pieniążki chyba z tego wypadają. Poczekaj. A, idę.
O!
Idę, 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 idę.
Ja mam te pieniążki, udało mi się.
Okej, chodź tutaj.
Idę.
Musimy wejść obydwoje na platformę.
O, noga.
Dobra, i się zamieniamy. Uwaga, pyk, pyk.
A czemu?
No bo tu są oddzielne drogi.
A nie chcesz pieniędzy?
Nie, ja jestem bogaty.
Nie jesteś bogaty, Czoklet.
Ja nie
Uwierz mi, nie. Co się stało?
Chodź. Do mnie.
Ja bym chciała... No kurczę, chciałam, wiesz, tak się...
Ojoj.
O, czekaj. Pieniądze biorę! Hej, one są darmowe.
Poczekaj.
Czemu ich nie bierzesz?
O co tu? O.
Czy to się rusza?
Tak, trzeba balansować.
Czoklet, ja skisnę tutaj zaraz.
Dobra, idź, idź, dobrze, dobrze, dobrze.
A, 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 a.
O, idź, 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 idź. Dobrze, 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 jest.
Jejku, jak w Titaniku. Czekaj, to są pieniądze dla mnie.
Uuu. Tu, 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 tu.
Poczekaj, to są dla mnie pieniądze, hej, poczekaj.
Coś tu jest jakiś diament. Chwila, to jest bacon?
Nie, czoklet, to nie jest bacon.
To jest...
Bacon jest na końcu.
<gasps> Ale tu jest... A nie... Tu... O.
Patrz, muszę chyba to rozwalić, prawda?
Musimy być blisko siebie.
No to jak uciekłeś, no to nie ma.
No chodź, tu jest wejście na górę.
Ale ja chciałam pieniądze zebrać, hej.
Łup.
O, ale to fajne, ale to super.
Patrz, tu jest droga. Tu, tu, tu.
Idziemy. O, czoklet!
O. O.
Czoklet! Czemu mnie zabierasz ze sobą?
Nie wiedziałem, że to jest takie... Poczekaj, to w takim razie ty musisz...
To tak.
Staj na krawędzi.
Jestem.
O. O.
I może możesz coś mi uratować? Jakiś może most mi zrobić?
Kulkę. Kulkę, zobacz. Chyba. Poczekaj.
Przecież to mnie wypierdzieli w górę. Czoklet! <laughs> Już myślałam.
Widzisz? Widzisz?
Ej, ten cowboy powiedział, ale fajne.
Calculated. Dla mnie to jest cały czas howdy partner.
Okej, dobra, może...
O, o.
O. Nie! O Boże, nie! O Boże, nie! Chodź tutaj szybko. Na szczęście to nie znika.
No.
A, czoklet, ja spadam!
Szybko. Przenoś się do góry.
O!
Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
A, spadam! Spadłam i zostałam jednym ziarnkiem.
Musimy balansować.
Wiem, wiem, wiem. Już jeszcze raz spróbuję. Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie najpierw.
Czekam. Chodź, musisz być bliżej mnie. Chodź, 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 chodź. Bliżej, w moją stronę. W moją stronę idź szybko. Kroki.
Spróbuję!
Długie kroki musisz robić.
Okej, spróbuję jeszcze raz, na pewno mi się uda.
Musimy być po środku. Nie możesz odchodzić na bok, bo to cię przekręca i ty spadasz.
Słuchaj, bo... Hej, hej, wiem, ale ktoś ma po prostu większe nogi od moich.
Wcale nie mamy takie same.
Nie, ja jestem krótsza ogólnie. No, mur.
No. No, krok, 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 krok.
A ty?
Oj, oj.
Zepsułeś! No co się...
To poczekaj, będę ci pomagał, będę ci pomagał. Uwaga.
Jak byś mi pomagał?
Pyk, chodź. No, pyk, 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 pyk.
Zostawiłeś mnie samą na pastwę. Ja teraz sama się zostawiłam. Okej, dobra, ale damy radę, czoklet. Ja już wiem, o co w tym chodzi. Niestety nie jesteś po drugiej stronie.
Dobra, uwaga. Pyk, pyk. Do przodu. Do przodu idź.
Umiem.
Wyprzedź mnie. No. Mhm. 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 Mhm.
Nie mucho!
Mhm.
Nie muchaj!
No. Dobra. Udało się.
O Boże, jesteśmy najlepszymi bipedami ever! Ever!
Uuu.
Ja biorę. Ale zobacz, nareszcie jestem różowa tak w ogóle, Czoko.
Jak to się...
No musisz na to nacisnąć łapką.
He?
Znaczy nogą.
He? A...
No, nogą.
He? He?
Nogą!
He?
<laughs>
O! Dobra.
Pieniądze dla nas wszystkie. Ciekawe jestem, co się stanie kupuje. Może jakieś outfity?
Bogactwo.
Jak myślisz?
Oby nie.
Jak to?
Oby nie.
A mi się... W ogóle wiesz, że ja na to wjeżdżam, a ty jesteś jak jakiś lamus. Właśnie, a ty jesteś jakiś lamus i musisz na nie wejść.
Wow, wow, wow.
Uważaj, proszę cię, uważaj, bo mogłeś zaraz spaść.
Chwila, co z tym kaktusem?
Po prostu z niego pieniążki wypadają.
Uuu, okej.
I taki się taki ogórek robi.
O nie, to jest kolejny challenge. Albo i nie.
Co?
<gasps> Fall Guys.
Co mamy tutaj zrobić, czoklet? A, spoko.
Jesteś pewna? O, chodź, idź dalej. Idź, idź, idź jeszcze, idź jeszcze. Jeszcze. O, i wchodź, wchodź, wchodź szybko. Wchodź. Jesteś?
Udało się! 100%!
Jesteś? Oj, nie jesteś!
Tak! Ale przecież był challenge. O, dobra, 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 na szczęście, na szczęście.
Na szczęście się pojawiłaś, ale musiałaś przez krawędź przejść. Dobra.
Tu jest jakaś ta,
Za daleko, za daleko, za daleko. Musimy być blisko siebie.
Jak zwykle, jak w prawdziwym życiu.
Okej.
Nic nie odpowiedział. Wszystkie dziewczyny, które teraz są tutaj na wizji, wiedzą, co ja teraz czuję. Weź pieniążki.
Dobra, ale ty musimy obydwoje.
Jak to?
No, tutaj.
Tutaj nie.
Aha, myślałem, że chodzi o ten zbiornik.
O, noga.
O.
Pieniądze dla nas. I ja idę, proszę bardzo. Wiesz co? Ten poziom o wiele bardziej mi się podoba niż ostatni. Ostatni to był tragizm, ból.
Ale nie, wow, wow, wow.
Wow!
O, o, o.
Czoklet!
Ja tu przypadkowo trafiłem.
To jest dziura!
W drugą, w drugą. Tak.
Co teraz?
Idź. Pyk. Chodź. Wiesz co, powinniśmy chyba dwoma stronami iść tej dziury. Tak mi się wydaje.
Co?
Musimy...
Czemu?
No ja lewą stroną, a ty prawą.
Ale czemu? Wydaje mi się, że tak nie powinno właśnie być.
No bo to się będzie przekręcało inaczej. No. Albo i nie trzeba.
Czy można na niej wchodzić?
Szybko, szybko, szybko. Krok. Krok. Krok.
Nie panikuj mnie!
Krok. Krok. Krok.
Czoklet!
Krok.
Spanikowałeś mnie!
Krok. Chodź, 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 chodź. No chodź do mnie.
<laughs>
<laughs> Czemu nie idziesz?
Bo mnie panikujesz, jak robisz hop, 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 to ja się...
No bo musimy robić to szybko bardzo.
Ale ja może jestem wolna.
No to musimy to przejść, no.
Ale damy radę, ej, my damy radę tak jakby ogarnąć cały świat i cały wszechświat. Nie, ja stąd idę. Patrz, możemy, wiesz, że mogliśmy po prostu ten kręgosłup rozwalić, czy co to jest?
Wiem, ale ja jestem cienki bolek.
Przepraszam, żebra.
Ja jestem cienki bolek i się mieszczę w cienkie miejsca.
Fuj.
Dawaj.
O, czekaj. No, o, noga. Dobra, super. I teraz prawdopodobnie pojawiły nam się kolejne te, zobacz.
I co my tu mamy zrobić?
Fall Guys ponownie.
Okej. Wow! Musimy w tym samym momencie krok zrobić.
Widać, jak ktoś bardzo nie ogarnia Fall Guys.
Ja ogarniam bardziej.
No to na pewno. Szczególnie ten level.
Uwaga.
No.
Czekaj. No i krok. Krok. Krok.
Wiesz, ja już zrobiłam dwa, ty zrobiłeś jeden.
Krok. Wiem. Krok. I do góry.
Czekaj. Coś czasami mi się psuje na kontrolerze.
Krok. Zrób krok.
Zrobiłam krok.
O, poczekaj.
I teraz musimy idealnie...
Aha. Krok, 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 krok. Dobra. Dobra.
Co? Czoklet!
Jesteśmy.
Ja my jesteśmy świetni w tej grze ostatnio, widzisz to? To jest po prostu...
Pod koniec można spaść. Nie ma najmniejszego problemu.
Ale hej, to jest autentycznie po prostu zbyt dużo gramy w Fall Guys. Jesteśmy tacy dobrzy, że masakra.
Pyk, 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 pyk.
Naprawdę jestem super z siebie dumna.
Tu jest kolejny duszek. A, tu są checkpointy te duszki.
A, o, to ja nie wiedziałam o tym akurat.
Hop, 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 hop.
Poczekałbyś na mnie.
Hop, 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 hop.
Weź kaktusa, weź kaktusa, weź kaktusa, weź kaktusa, weź kaktusa. Zmień go w ogórka.
O.
Dziękuję. I teraz możemy w takim razie...
Tudu. Kaktus, mój przyjaciel. Oh yeah.
O, widzisz wszystkie monetki moje. Teraz ponowne. O, prawie wszystkie.
I tudu.
Co to jest? To wygląda jak to coś w Incepcji.
Kolejny challenge. Co to jest? A. O, o.
Czoklet, co się dzieje?
O, o.
Co? Co?
<laughs> O nie!
Ale udało nam się.
Aktywowaliśmy?
Czyżbyśmy... Co się dzieje?
Aktywowaliśmy bacon.
Jakoś tak zbyt szybko nam to poszło, co?
Okej. No bo jesteśmy za dobrzy, no. Cóż począć?
Wow. Wow! Ale wiesz co, w takim razie jak zakończyliśmy ten poziom i znowu uratowaliśmy świat, znaczy dobra, może nie uratowaliśmy świata tak 100%, ale tak w 20%, to co robimy?
Nie wiem. Jesteśmy za dobrzy. Znaczy, co z tego, że pół godziny zajęło nam przejście pierwszego etapu zaraz po rozpoczęciu odcinka?
Nic nie widzieliście, oni o tym nie wiedzą. Wycięłam to, cicho.
Okej. Jesteśmy najlepszymi graczami w tą grę na świecie. Gdyby była kiedykolwiek drużyna e-sportowa, to bylibyśmy
To sarkazm, to ironia, proszę, proszę, to sarkazm, to ironia, proszę.
Ja po prostu jestem cudowną, cudownym graczem.
To co, słuchajcie, no to w kolejnym poziomie będziemy grać ponownie.
No co ja poradzę? No.
I co, ja się wam żegnam do kolejnego zobaczenia. Prawdopodobnie ten odcinek będzie miał 15 minut i cześć!